No wie pan, ja właściwie to byłam myślą o ojcu.
Mhm. Cały czas, mimo wszystko, tak?
Tak.
A proszę jeszcze powiedzieć, jak pani znalazła tabliczkę taty, tak? Czy o to chodzi, tak? Na tej ścianie, przecież to morze tych nazwisk tam jest.
Tak. No sama chodziłam, chodziłam, bo tam są tabliczki ustawione alfabetycznie.
Mhm.
No więc jakoś szczęśliwie znalazłam. Z tym, że ojca nazwisko jest jako Machczyński, bo to jest z rosyjskiego.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Ale wiedziałam wszystko, no i znalazłam szczęśliwie, zrobiłam sobie tam zdjęcie. Nawet tam był taki redaktor. Mówi, to ja jeszcze tu przyślę redaktora, żeby pani zrobił dokładne zdjęcie i wywiad z panią.
Mhm. Mhm.
Ale już niestety nie było.
Mhm. Czy jak brzmi ta tabliczka? Porucznik Tadeusz, tak?
Nie, nie, nie. Ja mam zdjęcie. W tej chwili nie powiem.
Mhm. No to dobrze. Tam...
Porucznik Adam Tomasz Machciński.
Mhm. Mhm. I data śmierci tam jest konkretna, czy to jest kwiecień po prostu?
40 rok, 1940.
Tylko 40. Mhm, mhm, rozumiem. Wiem, że tam ludzie wtykają kwiaty.
Tak, też tam ma ojciec właśnie.
Mhm. Mhm.
Też tak włożyłam kwiatki, pod spodem znicz zapaliłam. No i powróciłam z powrotem do naszej grupy tam.
Mhm.
No i tak żeśmy czekali.
A jak pani była w tym lesie katyńskim, o czym pani wtedy myślała? Przypominała sobie pani tego tatę trochę, czy...
Że nareszcie jestem.
Rozumiem.
Ale to było moje marzenie.